Z piątego stadionu na żywo witają Państwa wasza niezastąpiona Anna i nasz wspaniały, cudowny Pele. Pele. <laughs> Tak. A już za chwilę niesamowity mecz Francja kontra Hiszpania. Flamenco kontra Menuet, Jean Monnet kontra Salvador Dali, Sagrada Familia kontra Notre Dame. Notre Dame.
Co? A.
Notre Dame.
Nie, ja nie mam nic przeciwko Hiszpanom, tylko moim zdaniem oni ostatnio tak się za bardzo niepokonani czują. Tak jak Sparta Jazgarzew. A jak myśmy...
Tak, ale my dzisiaj akurat mówimy o kontekstach kulturowych, prawda?
Pokazać ci coś? Taki kontekst kulturowy? No to tada! No chodź. No chodź, chodź. To. O, to jest moja nowa koleżanka. Się spotkaliśmy. Jak masz na imię?
Julie.
Julie. Julie jest super. Julie jest z Francji. Mówi świetnie po francusku.
France, oui.
No, pisze do gazet. Siadaj, Julie. O.
Merci.
W takim razie bardzo serdecznie witamy w telewizji publicznej.
No. Aha.
Witam, jest mi bardzo przyjemnie.
No, mnie też bardzo.
I pewnie sądzi pani, że dzisiaj wygra Francja.
Jest super.
Oui, oui, France. I mam nadzieję, że Polacy będą wspierać France. To jest tradycją, że Pologne wspiera France.
Mhm.
Naprawdę nie słyszałam. <laughs> Bo to przecież w końcu bardziej Hiszpania pobrudza wyobraźnię. To nad hiszpańskim imperium nigdy nie zachodziło słońce.
A Imperium Franków to co? Pele, co ty na to?
Co, Imperium Franków. Aha. Franek. Franków. Franek, właśnie. Bo ja miałem ci jedną rzecz powiedzieć. Ty mówiłeś, że to jest słaba grupa, tak?
Nie.
Że nie ma słabych...
Nie. My dzisiaj, proszę państwa, o trenerze Smudzie mówić nie będziemy. Ja uważam, że o wiele ciekawsze są takie penetracje znaczeń kulturowych na skraju kultury hiszpańskiej i francuskiej.
Mais non, moi, pardon. Ja myślę, że najbardziej ekscytą będzie, kto jest lepszy. Andrés Iniesta czy Franck Ribéry?
<clears throat>
André czy Frank? Co ty myślisz, Pele?
Ja myślę, że lepszy Frank Ribéry. Frank, właśnie, Franek. Słuchaj, ja wiem, że ja już tu miałem nie gadać, ale powiedz mi, gdzie jest teraz Grecja, a gdzie są Czechy? Ty widziałeś wczoraj, jak Niemcy zamietli Greków, tak? A Czechy w ogóle zero celnych strzałów z Portugalią. I co? I co? I ty, myśmy nie wyszli z tej słabej grupy, człowieku?
Przestań już z tym Frankiem!
François! Franek u nas to jest François. To jest piękne francuskie imię. Zresztą prosto z Imperium Franków. A ty lubisz Francuzów? Ale poznam cię z kolegami.
No jak nie ma Hiszpanów.
Kocham cię.
Ale.
Zadzwonisz, dobra. Franek, a powiedz, masz coś wspólnego z Francją, naprawdę? No to ładnie, François. A ja ci tak ufałem. A teraz widzę, że ja po prostu nic o tobie nie wiem. Nic. François.
Kolejny raz witamy Państwa na żywo z Piątego Stadionu. Za chwilę Anglia, Włochy. Miejmy nadzieję, że nie będzie takiej nudy jak wczoraj w meczu Francja, Hiszpania, no wiadomo. Ja myślę, że zgodzisz się z...
Znaczy, ja chciałem tylko powiedzieć, że dzisiaj, Sonia, bardzo pięknie wyglądasz.
Pele, no...
I masz cudne masz oczy.
Zgodzisz się ze mną, że dzisiaj będzie nam o wiele trudniej wytypować faworyta.
I uśmiech czarujący. No.
A jak ty w ogóle oceniasz szanse Anglików? Bo jednak Włosi to jest bardzo trudny rywal. I co ty w ogóle sądzisz o Włochach?
Wiesz, nie, Włosi to jest faktycznie bardzo trudny rywal, ale moim zdaniem, jeżeli Anglicy wezmą przykład z mojego Tajfuna Brochów, to wtedy wiesz, jak myśmy kiedyś jechali na taki mecz
Pele, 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 nie mówmy dzisiaj o twojej karierze.
Ale co je?
Nie mówmy, dobra?
Ale co?
Nic.
No dobra, jasne, a dlaczego?
Bo właśnie dzisiaj rozmawiamy o Włochach, rozumiesz to?
Dlaczego nie? I co?
Gdybyś ty zagrał jakieś mecze z Juventusem, Milanem, cokolwiek, wiesz, no to...
A dlaczego mi przerwałaś, co? Dlaczego mi nie dałaś skończyć? Jak akurat właśnie chciałem powiedzieć o tym, jak jechaliśmy na mecz z Milanem. I co?
Jak Tajfun Brochów na mecz z Milanem jechał?
No. A tak, a wyobraź sobie. Ty wiesz, jakie to były mecze? Ty sobie wyobraź Tajfun Brochów kontra Milan. Rozumiesz? Milan Milanówek i ten szał na trybunach, i te gole, i te kibicki, rozumiesz, tańczą, i te oprawy, petardy w ogóle, wiesz, wszystko strzela.
Pele, please, please, ale nie mówimy o Milanie Milanówek, tylko rozmawiam o Włochach.
To były w ogóle niezapomniane chwile. No. Włochy, proszę bardzo, Włochy, taka drużyna, przyszłość Włochy, to była też bardzo silna drużyna i wyobraź sobie, że miała takie niesamowitego skrzydłowego, wiesz, Stasio Pograbek, on po prostu to jest zaiwania, po prostu, wiesz, i to magiczne estadio, ich, rozumiesz, na Rybnickiej 25, słuchaj, to są takie chwile, tego się nie zapomina, kobieto, po prostu...
Proszę państwa, zaraz się okaże, że ty, Pele, jesteś Włochem i że ty strzelałeś gole Casillasowi. No, proszę państwa.
Znaczy Włochem akurat nie, bo ja nie lubię Włochów, ty mnie, proszę cię, nie obrażaj, ale Casillasowi gole strzelałem, sobie wyobraź.
Tak?
I to nie jednemu.
A ilu ich było, tych Casillasów?
A tak. No a zgadnij ilu? Trzech.
No ilu?
Trzech. Heniek Casillas Majewski z Wilgi Garwolin, potem był ten drugi, Rysiek Casillas Tyrałko, Bobry Tłuszcz, sobie wyobraź, i ten trzeci był Maciek Casillas Matuszczyk z Orły Baniocha. Tak jest. Ale ty się nie śmiej, to są wspomnienia, rozumiesz? Oni też teraz mówią swoim dzieciom, opowiadają, jak bronili strzały Pelego z Tajfuna Brochów. Co się śmiejesz? Tak to działa, dziewczyno, rozumiesz? Tak to działa i dlatego właśnie nasza piłka jest taka piękna w niższych ligach mazowieckich, a nie to tam, co wiesz.
Pele, Pele, ja ci chciałam powiedzieć, że ja cię uwielbiam, rozumiesz? Uwielbiam cię.
Naprawdę, serio? Ja też. Wiesz o tym, nie? Też, nie wiem.
I w ogóle doceniam to, że dzisiaj nie było ani słowa o Franku, nic w ogóle nie...
O właśnie, Franek, słuchaj, ty wiesz, że dzisiaj dostałem 3 telefony z takiego zastrzeżonego numeru. Znaczy ja nie mam pewności, czy to byłeś akurat ty, ale tak na wszelki wypadek to nie odbierałem ich. Bo wiesz, teraz to już wiesz, nie? Trzeba było dzwonić przed meczem z Czechami, a nie teraz, człowieku.
Za chwilę Anglia, Włochy. Zapraszamy.
Piąty Stadion na żywo. Dobry wieczór. Borys Nowakowski to ja, profesor fizyki Jan Jerzy Jeżuk. Jerzy Jeżuk Jan.
Jerzy, po prostu Jerzy, tak.
Emocje na żywo. Nie wziąłem kartki, bardzo przepraszam. Będę prowadził rozmowę z panem profesorem. I pytanie następujące, na przykład takie na zadzierzgnięcie rozmowy, na przykład, czy pan jest żonaty?
Jestem oczywiście, tak.
O, i już mamy coś wspólnego. To jest wspólny temat, bo wydaje mi się, że ja jako żonaty, mam problem.
Mhm.
I to jest problem, który pewnie wszystkich żonatych, ale nie tylko, w ogóle z facetów dotyka. I ten problem nazywa się Cristiano...
No, Ronaldo.
O, i pan też ma problem. Cristiano Ronaldo. Mamy problem, bo kobiety po prostu go uwielbiają, nawet nie wiadomo dlaczego. I właśnie pytanie, jak sprawić, żeby on nie wygrał, żeby on nie strzelił tej podkręconej swojej specjalistycznej piłki fizycznej takiej. Jak to zrobić? Jak to zrobić?
Proszę pana, no proszę o tym trzeba się zastanowić. Cristiano Ronaldo już w młodości pojął, że ta kula taka, znaczy piłka, taka piłka, tak, która pędzi sobie w powietrzu i porusza się w takiej przestrzeni powietrznej i jednocześnie wiruje wokół własnej osi, ona musi skręcić, prawda?
Ogólnie kula, ale piłka, tak? Czy ty zasadę fizyczną pojął?
Ona musi, bo to jest taka zależność pomiędzy pracą a energią mechaniczną, zależność, którą oczywiście pan doskonale zna, prawda?
No ja myślę, że bardzo wiele dobrego słyszałem o tym.
No młodzi piłkarze już doskonale znają ten wzór L równa się delta, otwieramy nawias, EP plus EK, zamykamy nawias.
To niezwykle ważne, to jest coś w nawiasie, to jest, no na pewno to znają piłkarze, to jest niewątpliwie.
Dokładnie tak. Ale oczywiście zanim zajmą się tym wzorem, też bardzo dobrze, żeby poznali równanie Bernoulliego. Zgodzi się pan ze mną, prawda?
Wie pan, te Bernoulli to taki jakoś, nie wiem, czy polscy piłkarze akurat...
A, polscy piłkarze. Na zachodzie, proszę pana, tutaj mam odnotowane, na zachodzie to już nawet młody, nawet trampkarz doskonale zdaje sobie sprawę z różnicy ciśnień występujących po dwóch stronach piłki.
Rozumiem.
No bo ta piłka jednocześnie A wiruje, B, proszę pana, porusza się ruchem, no jakim ruchem?
Dobrze. Okrągłym takim piłkarskim.
Nie. Postępowym, proszę pana.
Jesteśmy tak.
Postępowym.
Wrócę, bo już musimy kończyć, bo to jest na żywo, to jest bardzo <laughs> właśnie ten turniej piłkarskie emocje.
Tak, bardzo proszę.
Zwrócę do początkowego pytania, czyli jak mają powstrzymać, prawda, Hiszpanię? Czyli jest po prostu Casillas, hiszpański bramkarz i ten Ronaldo wściekły, nażalowany, biegnie z tą piłką i ją podkręci zaraz, tak?
Ale to jest bardzo proste. Mhm. Pozwoli pan, że wytłumaczę.
I co się, jak mają ich powstrzymać?
Pomiędzy tymi dwoma panami, Casillasem i Ronaldo, musi wytworzyć się próżnia.
Czyli nie może być tego notesu, tu właśnie tak.
Proszę tutaj mój notesik, tak, tu biorę, tu notesik.
I jest próżnia.
Musi się wytworzyć próżnia, dokładnie. Po próżni nie występuje efekt skręcania piłki w wyniku wirowania, rozumie pan?
Siatka. No niesamowite. Mamy rozwiązanie dla Hiszpanów, czyli musicie po prostu Hiszpanie, po polsku może zrozumiecie, wytworzyć w Doniecku próżnię, żeby Ronaldo, jak strzeli, mu próżnia zabrała piłkę i ten skręt wykręt, prawda? I ona nie zakręci, Casillas obroni i po prostu Eviva España!
Quod erat demonstrandum.
Tymi fizycznymi sprawami żegnamy Państwa! Do widzenia!
Piąty stadion na żywo, dziś w Warszawie niebywała sensacja. Włosi zmierzą się z Niemcami. Proszę Państwa, już przyjechało właściwie 25 tysięcy Niemców, którzy buszują po Warszawie. Ostatni raz 25 tysięcy Niemców to było w Warszawie tego, a proszę Państwa, może nawet i z milion Włochów, przynajmniej tak jak się odezwą, to tak oni brzmią, molto bene i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie mamy, proszę Państwa, solidność włoską i fantazję niemiecką, a z nami, proszę Państwa, profesor Jerzy Jeżuk.
Witam państwa. Pan sobie tak żartuje, prawda?
Tak.
Bo widzi pan, ja wczoraj miałem zaszczyt być tutaj w tym pubie i stwierdziłem, że jeżeli Hiszpanie chcą powstrzymać podkręcone strzały Cristiano Ronaldo, to muszą na boisku w Doniecku wytworzyć próżnię, ponieważ jak pan wie, w próżni piłka nie skręca.
I co, wytworzyli te próżnię i dlatego Hiszpanie są w finale, tak?
Nie wiem, chociaż strzały Ronaldo wyglądały tak, jakby tam była próżnia, tak.
Proszę pana, czy wie pan, kto dzisiejsze spotkanie wygra?
Oczywiście dokonałem bardzo precyzyjnych obliczeń. Dzisiaj wygrają Włosi w rzutach karnych.
<laughs> Włosi, proszę pana, jak Niemcy zaczną strzelać karne, jakby ze swojego leoparda, proszę pana, to jakie szanse ma włoski bramkarz?
Jakie? To bardzo proste. Piłka leci z prędkością 30 km na godzinę. Punkt, z którego strzela się przy rzucie karnym, jest oddalony 11 metrów od linii bramkowej. Czas, który piłka musi pokonać pomiędzy punktem A a punktem B, wynosi dokładnie 0,35. Bramkarz rzuca się na 3 metry ze średnią prędkością dla bramkarza. A pan wie oczywiście, z jaką średnią prędkością porusza się bramkarz, prawda?
6 metrów na sekundę, proszę pana.
Słucham?
6 metrów na sekundę.
Bardzo dobrze, dostatecznie. Otóż nie. 6,5. Dokładnie 6,5 metra na sekundę.
Bez pół, panie profesorze, 6 metrów na sekundę.
Przepraszam bardzo, kto jest profesorem, pan czy ja?
A kto jest barmanem, ja czy pan?
Przepraszam, nie rozumiem.
Proszę pana, tutaj co piątek przychodzi na piwko profesor Kurzyło przez 2 E i on twierdzi, że 6 metrów na sekundę.
Profesor Kurzyło? Ten profan, ta zakała polskiej nauki?
Oczywiście on o panu mówi to samo dokładnie. Wie pan, co jeszcze o panu mówi?
Co?
Ja panu powiem. O to mówi o panu, proszę pana. I pierwsza zasada jest taka, że barmani wiedzą wszystko. Druga, że zawsze wygrywają Niemcy i już nauka powinna to wprowadzić do swoich nauk.
Ale to nie jest prawda.
Co nie jest prawda? Niech pan się nie przejmuje, niech pan stanie z problemem twarzą w twarz. Niech pan przyjmie to z podniesionym czołem.
Ale
A trzecia, proszę państwa, że dziś Warszawa, Polska, Niemcy, Włosi, fantastyczne widowisko.
to naprawdę nie jest prawda. To nie jest...
No niech się pan tak nie załamuje.
Ale ten Kurzyło kłamie.
Ale gazety mogą o tym napisać.
Z Piątego Stadionu na żywo witamy Państwa w najbardziej ekscytującym momencie turnieju.
Witam Państwa. Ania, moja żona, pięknie wygląda, prawda? I ja.
Dziękuję bardzo.
I tak się uśmiechamy, bo to jest już koniec turnieju i wspaniałe, po prostu możemy typować zwycięzcę, a z drugiej strony trochę się smucimy, bo łezka się kręci, że koniec już. Aleks, proszę cię, odwieź mojego wuja. Słucham?
Wuj jest mój.
Wuj jest twój? To mój wuj. Od kiedy wuj jest twój?
Tak, twój wuj? A kiedy ci się ostatni raz wuj pokazał, co? Bo mi się pokazał po śmierci. On się mi tutaj objawił. On sobie tutaj przychodzi i pije sobie piwko od czasu do czasu.
Proszę, daj już spokój z tym wujem.
I wuj jest mój. No?
On zawsze wszystko wie najlepiej.
Tak, oczywiście, że wiem najlepiej, bo barman wszystko wie najlepiej.
I ja na przykład ci powiem, co ty najlepiej wiedziałeś, kiedy mówiłeś, co się będzie z Piątym Stadionem działo. A zobacz, mamy telewidzów, mamy gości tutaj, proszę. Udało się, a ty mówiłeś, że nie, że się nie uda, że ja nie mam charyzmy, nie pociągnę, że żona ma umfa funfa i...
Jakie ufa funfa mam? To co, to jest jakaś choroba?
Tak mówi umfa funfa, że jesteś coś tam.
Ojejku, no ufa, funfa nie choroba, tylko takie coś ze skórki mysiej, co się rękę w to wkłada, żeby ciepło było.
Przestań, no proszę państwa, przepraszamy najmocniej.
Być może nie wierzyłem w polską reprezentację i w ten pub i się nie myliłem w 50%.
No a ja właśnie wierzyłem i w nasz pub, i w polską reprezentację.
No i dobrze, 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 też miałeś rację w 50%, no już jesteście siebie warci, możecie sobie podać rękę.
A co wy tacy zgodni jesteście?
No ale...
Co już nie najeżdżacie na tego nażelowanego?
Nie. Mój kochany mąż najbardziej tak subtelnie używa żelu, a wczoraj, proszę państwa, wieczorem jak on zdjął koszulkę, to wyglądał jak Balotelli.
No i tak wyłączyłaś światło, ciemno było, to ci się tak wydawało może.
Tak, no na pewno nasz rudy Borys stał się <laughs> afroitalianinem.
Jaki rudy? Przestań, gdzie ja jestem rudy? Cały czas mówisz, że rudy.
Jesteś rudy i ty jesteś jeszcze Niemiec.
Tak?
<laughs>
A ty jesteś, jak, co, że mam aryjsko jakieś takie, nordyckie, wiesz co, a ty jesteś
No jejku, proszę cię, no. Dobrze, no już.
Tak, dobrze.
kartofel po prostu taki. Dobra.
To co, możemy już obstawiać?
Nie obstawiam, ja wszystko wiem.
Skąd wiesz, ciekaw jestem?
Wiem, bo mi wuj powiedział. Wuj mi powiedział.
Bo barman ma zawsze rację.
I barman ma zawsze rację.
Proszę państwa, no to obstawiajmy, prawda, Włochy, Hiszpania, nie wiadomo.
Hiszpania!
Haha, Włochy. <laughs> No właśnie.
Hiszpania!
Barman ma zawsze rację.
Tak, proszę państwa, zapraszamy na finał Hiszpania-Włochy. Niestety ostatni raz z piątego stadionu.
Nie ostatni, tylko przedostatni raz, bo ostatni raz to pożegna państwa Pele, a barman ma zawsze rację.
Pele to się powinien pożegnać z państwem na żywo, latając goły wokół Stadionu Narodowego, bo nam to obiecywał, że jak nie wyjdziemy z grupy, jak damy, to będzie biegał.
Tak, zapraszamy na mecz.
Barman ma zawsze rację.
Ostatni raz z Piątego Stadionu na żywo witam Państwa Pele i kochani Hiszpanie, gratuluję, gratuluję, super zwycięstwo. W ogóle ja wam tak zazdroszczę. Słuchajcie, ja wiem, jak to jest w ogóle wygrać taki turniej i wznieść ten puchar do góry. Ja pamiętam, że jak z moją drużyną Tajfun Brochów też jest taki turniej, żeśmy wygrali i wzniosłem ten puchar prezesa zakładów drobiarskich w Grodkowie Podleśnym. Słuchajcie, to był w ogóle super i ten finał. Ale no co, no właściwie już się wszystko kończy i tak smutne jest trochę. Chociaż wiecie, z drugiej strony to normalnie te maile, które ja dostaję od wszystkich dziewczyn, to normalnie mi się już tutaj w laptopie nie mieszczą te wszystkie, patrzcie, listy. Chociaż nie, to są akurat moje listy. Listy do Franka.
No i wiecie, że w ogóle nawet ich nigdy do Franka nie wysłałem i w sumie dobrze, bo tak naprawdę to Frankowi na mnie w ogóle nie zależy. Teraz to wiem. No. A wiesz, Franek, na czym to polega ta cała nasza magia? Wiesz na czym? Że stary, po prostu tutaj do nas przyszedł cały świat. Ty to rozumiesz? Tutaj do nas, do naszego piątego stadionu, rozumiesz? I w ogóle wszystkie te najpiękniejsze dziewczyny w ogóle z całego świata. Pamiętacie to? Pamiętacie, była taka ta Natasza, takie loki miała, jak Borys dostał później Bęcki. Ona była i z Rosji, pamiętacie, była taka, była ta Helga aus Deutschland, też była super. Była taka Petra i z Czeski, w ogóle tak nawiła po czesku, w ogóle nic nie mogłem <laughs> zrozumieć, śmieszne było. I jeszcze była taka, to mi się najbardziej podobała, Julie, Vive la France i taka strasznie <laughs> brzydka ta Jenny z Irlandii, taka koślawa trochę, ale co przynajmniej ładnie tam śpiewała. Ale powiem wam, że najważniejsze jest to, że ja tutaj na Stadionie Piątym spotkałem kobietę swojego życia, Sonię. Jestem bardzo szczęśliwy człowiek. A już się wszystko kończy. Ja mam do was taką ogromną prośbę, żebyście czasem pomyśleli ciepło o tej naszej załodze z piątego stadionu, o tych wszystkich moich kochanych wariatach. Wie, Borys, Aleks, Sonia, Ania. Czasem, żebyście o mnie pomyśleli, o wszystkich tych niższych ligach mazowieckich. Znaczy w ogóle powiem wam, że nie tylko o niższych ligach mazowieckich, tylko w ogóle wszystkich niższych ligach. Bo bez tych niższych lig nie byłoby tego całego naszego turnieju, bo tutaj się wszystko zaczyna. Rozumiecie? Po prostu nie byłoby tych tłumów, gwiazd, Cristianów, Ronaldo, w ogóle wszystkiego. Także, kochani, żegnajcie. Nie wiem, może po prostu do widzenia. Będzie mi was bardzo brakowało. Trzymajcie się. A, poczekaj, jeszcze jedno, Franek. Słuchaj, mam taką prośbę, żebyś ty powiedział temu, co będzie teraz po tobie, że nie będzie miał lekko, że ja go będę obserwował, że wszyscy o nim zapomną, ale ja go po prostu będę pilnował. Także wiesz, Franek, jeszcze jedno. Nie dzwoń do mnie, bo z nami koniec. A piąty stadion będzie zawsze żył. Trzymajcie się.